Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, jesteśmy w wyjątkowym miejscu, w wyjątkowym dniu, w osiemdziesiątą rocznicę wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau. Dzisiaj tutaj, w Oświęcimiu, na terenie dziś muzeum, kiedyś miejsca zagłady niemieckiego obozu koncentracyjnego, odbędą się uroczystości upamiętniające milion sto tysięcy ludzi różnych narodowości, przede wszystkim Żydów, ale też i Polaków, Rosjan, Romów, ludzi wielu narodowości z całej Europy, którzy okupowanej przez Niemców, którzy tutaj cierpieli i którzy tutaj zostali pomordowani. Ale to też dzień, który dwadzieścia lat temu, w dwa tysiące piątym roku, Organizacja Narodów Zjednoczonych ustanowiła Międzynarodowym Dniem Pamięci o ofiarach Holokaustu. Dlatego, że jak dobrze wiemy, obozy koncentracyjne, a przede wszystkim obozy zagłady, takie właśnie jak Auschwitz-Birkenau, a w szczególności Birkenau, zbudowane zostały po to, by realizować zagładę narodu żydowskiego. Taki był plan, zbrodniczy plan Hitlera, taki był zbrodniczy plan nazistowskich Niemców w czasie drugiej wojny światowej, by dokonać ich zagłady. Upamiętniamy zatem dzisiaj wśród tych wszystkich, którzy zostali pomordowani podczas Holokaustu, także i ponad trzy miliony obywateli polskich narodowości żydowskiej, którzy zostali przez Niemców w czasie drugiej wojny światowej zabici. Dzisiaj przybędą tutaj, przybywają w tej chwili delegacje z całego świata po to, by uczestniczyć w tych uroczystościach. My, Polacy, na których ziemi okupowanej wtedy przez hitlerowskich Niemców, Niemcy zbudowali ten przemysł zagłady i ten obóz koncentracyjny, jesteśmy dzisiaj strażnikami pamięci.
W jakimś sensie bolesnym można powiedzieć, że kontynuujemy tą niezwykłą misję, którą przyjął na siebie dobrowolnie, ochotniczo kiedyś w czasie drugiej wojny światowej rotmistrz Pilecki, specjalnie dając się tutaj w tym obozie uwięzić, zamknąć, po to, by dać świadectwo, po to, by móc stworzyć ruch oporu, po to, by móc stąd także i wyjść, uciec jako żywy dowód tego, co tutaj się dzieje i móc zanieść to świadectwo aliantom zachodnim, po to, by zaświadczyć, co robią na okupowanych przez siebie ziemiach, co robią z podbitymi narodami hitlerowscy Niemcy. My dzisiaj, jako w jakimś sensie ci spadkobiercy rotmistrza Pileckiego, sprawujemy pieczę nad tymi miejscami. Polska o te miejsca dba właśnie po to, by pamięć nie zginęła, by nie zagasła, by zawsze pamiętano i by przez tą pamięć właśnie nigdy więcej świat nie pozwolił na to, aby doszło do takiej dramatycznej katastrofy ludzkiej, a ściślej mówiąc katastrofy ludzkości. Bo to, że przedstawiciele jednego narodu mogli wyrządzić tak straszliwe, niewyobrażalne krzywdy innym narodom, a zwłaszcza narodowi żydowskiemu, to jest coś, czego w dziejach ludzkości wcześniej nie było i między innymi po to ta pamięć jest pielęgnowana, by nigdy już więcej nie nastąpiło. Dziś obchodzimy tutaj osiemdziesiątą rocznicę wyzwolenia tego obozu koncentracyjnego i zagłady dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Przybywają tutaj też dzisiaj ostatni ocalali przed chwilą. Miałem ten zaszczyt, aby móc towarzyszyć ocalałym w złożeniu wieńców i świec pod ścianą śmierci, tutaj w obozie Auschwitz. Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim za przybycie i dziękuję wszystkim tym, którzy dzisiaj przybywają i jeszcze przybędą tu do Oświęcimia, do tego muzeum będącego straszliwym świadectwem zagłady, jakiej dopuścili się hitlerowscy Niemcy na narodach, przede wszystkim na narodzie żydowskim.
w latach drugiej wojny światowej. Cześć pamięci wszystkim pomordowanym, cześć pamięci wszystkim, którzy zmarli, cześć pamięci wszystkim, którzy cierpieli. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.